Siemanko ludziska, z tej strony Tagard i witajcie stalkerzy. Jak tam? Ciągle cieszycie się zoną? Powstrzymaliście się od eksploracji, czekając na dalszy update? Dobre wiadomości dla wszystkich fanów Stalkera. Ogromny patch zbliża się, nie wiadomo jeszcze kiedy, ale tutaj mamy pierwsze potwierdzenie, że kolejny ogromny, naprawdę ogromny patch nie tylko będzie większy prawdopodobnie niż wszystkie łatki, które dostaliśmy do tej pory, a to dlatego, że będzie zawierał usprawnienia, pierwszą iterację usprawnień do systemu A-Life. Ekscytujące sprawy. Na Reddicie post, pojawił się właśnie post. Następna łatka będzie zawierać pierwszy zestaw ulepszeń do A-Life. Nie ma jeszcze potwierdzonej daty i obraz tego postu został usunięty. Jak tłumaczy Community Manager, został ten obraz usunięty, ponieważ potrzebował zostać zaakceptowany, ale tutaj potwierdza słowa Molta, Community Manager, że następny duży patch będzie zawierał te usprawnienia. Oczywiście są bardzo ostrożni, nie podają daty, nie chcą po prostu obiecać graczom, że już tu za chwilę, za tydzień, za dzień, za miesiąc, nie wiadomo kiedy dokładnie ten patch będzie, ale ten patch zdecydowanie będzie zawierał tą pierwszą wielką łatę dla systemu A-Life, coś, z czego Stalker dwa, w ogóle seria Stalker słynie, a Stalker dwa po prostu, no, nie ma tego. No i oczywiście typowa gadka menadżerska, że wydanie poprawki to skomplikowana sprawa, mamy pewne wewnętrzne terminy i harmonogram, ale wszystko zależy od wewnętrznych właśnie testów, ponieważ kiedy one zostaną ukończone, po prostu muszą się zamknąć. Nie chcą wydać czegoś, co później będzie nie działało, ale wszyscy dobrze wiemy z doświadczenia, że prawdopodobnie jak coś się naprawi, to coś się wykrzaczy. To takie moje tarkowskie <laughs> doświadczenie. No ale zobaczymy, jak tutaj będzie. Zanim oddadzą patch w ręce graczy, chcą się upewnić, że wszystko jest na tip-top i że jest to proces skomplikowany. I mamy właśnie pierwsze pytania, jeśli chodzi o Discord, że minął już tydzień od wydania patcha. Czy jest jakaś nowa aktualizacja odnośnie aktualizacji, czyli właśnie następnej łaty. I łata jest wciąż w fazie, fazie testów i rozwoju i będzie zawierała więcej poprawek niż na przykład wersję jeden zero dwa i jeden zero trzy. Oczekuje się również, że wprowadzi pierwszy zestaw ulepszeń do A-Life, czyli Molt po prostu potwierdza tutaj na Discordzie to wszystko, co przed chwilą wam powiedziałem i te słowa Community Managera. Oczywiście cały czas powtarzają, że A-Life jest naszym największym priorytetem i że następna łata będzie zawierała ten zestaw ulepszeń. Także no słuchajcie, szykuje się naprawdę ogromny, ogromny patch, no ale tutaj y, przeklikam sobie właśnie te pytania, które mam y, dla was przygotowane. Czy możemy się spodziewać naprawy misji w Zale- Zalisji? Misji w Zalesji. Y, zwyczajnie nie będę spoilował zbyt wiele, jeśli doszliście do tej misji.
Być może wam się to nie zbugowało, zbugowało, po prostu jest to plaga. No i mamy odpowiedzenie, odpowiedź tutaj, że e, hotfix następny i również patche powinny to wypłaszczać. No słuchajcie, jest bardzo dużo błędów, które nadal blokują progresję w Stalkerze dwa, mimo tych ogromnych patchy. Ja natrafiłem na delikatny problem, miałem też taki problem, że poszedłem do misji, nie było tam N P C-ów, które powinny być, żeby się striggerowały i popchnęły fabułę dalej. Na szczęście, kiedy pokręciłem się po lokacji, czat na Twitch T V Tagard mocno mi podpowiedział tam oczywiście i się odblokowało. Także no cały czas deweloperzy walczą z tymi problemami, które dla jednych się pojawiają, a inni, słuchajcie, zupełnie nie mieli żadnych problemów. W moich komentarzach pod filmami często widzę, że gra jest niegrywalna, a później z drugiej strony nie wiem, o czym mówicie, przeszedłem bez żadnych problemów. Także dajcie mi zdecydowanie znać w komentarzach, jakie jest wasze doświadczenie ze Stalker dwa jak do tej pory. Czy powstrzymaliście się od eksploracji zony, żeby właśnie te problemy zostały wypłaszczone, czy już dawno ukończyliście grę? Ciekawy jestem. A jeśli mówimy o gorących tematach w społeczności Stalker dwa, to tutaj pojawił się post użytkownika Johnny, który no, czuł to wszystko, co my czuliśmy, czyli że bronie w Stalkerze troszeczkę nie działają jak należy. Zwyczajnie nie czuć mocy w niektórych karabinach, a pistolet Skifa tak potrafi na, nieźle namieszać. I tutaj użytkownik postanowił zebrać wszystkie statystyki, zrobić to w postaci spreadsheeta. No i właśnie mamy te wartości obrażeń dla prawie każdej broni w grze i widać rozczarowujące rzeczy. Na przykład Akacz Walika, który, no, zrobiłem poradnik, jak go zdobyć, z lunetą, który możecie znaleźć dość wcześnie w grze, ma mniej obrażeń niż pierwszy lepszy zwykły akacz znaleziony gdziekolwiek. Także są to rozczarowujące statystyki, zdecydowanie wymaga to balansu i również twórcy gry e, obiecali, że prędzej czy później zabiorą się za rebalansowanie właśnie tych statystyk broni. Prawdopodobnie moderzy też tutaj się rzucą na to, jednakże no, ten balans nie jest priorytetem. Wszyscy dobrze wiemy o tych problemach, o których wspomniałem troszeczkę wcześniej. A-Life, bugowane questy, po prostu zamykanie progresu, blokowanie progresu, że nie można kontynuować gry. To zdecydowanie są te palące rzeczy. A wy jakich broni najczęściej używacie? Ja jednak Akacz Walika i Shotgun Spas to był mój ulubiony zestaw, ale chyba po tej tabelce będę musiał zrobić jakieś zmiany. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. I również czujne oko redditerów wypatrzyło w P D A innych stalkerów, stalkerów N P C, że posiadają trochę więcej tabelek niż nasz P D A.
czyli statystyki i archiwa, których po prostu u nas w naszym P D A brakuje. To chyba świadczy o tym, że jednak był jakiś zamysł na rozszerzenie, prawdopodobnie związane też z A-Life. Wszyscy weterani Stalkera pamiętamy, że mieliśmy dostęp do statystyk, na przykład wojny frakcji i jaki jest nasz standing, jaka jest nasza reputacja z poszczególną frakcją innych stalkerów przebywających w zonie. Miejmy nadzieję i właśnie tutaj ten post też o tym mówi, że mamy nadzieję i czekamy na to, że to powróci jako feature, gdzie rzeczywiście wraz z rozwojem A-Life będą te reputacje z innymi grup stalkerowskimi rosnąć, malać, po prostu będą dodane. Zwyczajnie tego nie ma obecnie, ale wygląda na to, że chyba to już było zaimplementowane w grze, jednak było wycięte, żeby grę można było wydać. Słuchajcie, minęło już prawie dwa tygodnie od ostatniego dużego patcha w Stalker dwa i czekamy teraz na ten obiecany, ogromny patch z A-Life. Prawdopodobnie będą jeszcze jakieś hotfixy, dlatego no ja tutaj mówię to, co zebrałem z internetu. Nie wiem, czy kolejny patch, czy to będzie hotfix, czy to będzie ten ogromny, duży patch. No ale jeśli będzie to hotfix i będzie napisane, że hotfix, to drobne poprawki, a jeśli duży patch, to możemy spodziewać się tych właśnie masywnych ulepszeń do systemu A-Life. Ja jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie, ale słuchajcie, widać ruch na takiej stronie, która nazywa się Stream Steam Database, sorry, Stream właściwie na Twitch T V Tagard, wpadnijcie koniecznie dla mnie. Na Steam Database widać poszczególne statystyki różnych gier, wszystkich gier, które są na Steamie i również widać ruch, jeśli chodzi o branches, czyli gałęzie, a właściwie wersje gry, które to są pracowane, tak? Czyli jeśli jest jakiś patch, możemy zobaczyć na tej stronie, tak jak widzicie tutaj public jedenaście dni temu, czyli dla nas, dla publiki został wydany, ale praktycznie codziennie są wprowadzane jakieś zmiany, prace nad właśnie grą. Oczywiście nie są, nie jest guzik wciśnięty live, że można te wszystkie zmiany pobrać, ale jak widzicie w momencie, kiedy ja kleiłem ten materiał sześć godzin temu, coś się działo, jeśli chodzi o twórców grzebiących w plikach gry, także codziennie cały czas prace trwają, żeby dostarczyć nam lepsze doświadczenie w zonie. Ja na razie wstrzymałem swoją przygodę z zoną, wiecie, jest tyle fantastycznych gier. Path of Exile dwa wyszło, jeszcze Indiana Jones, zdecydowanie chcę sprawdzić ten tytuł, Stalker oczywiście i nadciąga Wipe Tarkowski. Uch, okres świąteczny naprawdę wygląda nieźle, a to jeszcze trailer do Wiedźmina cztery i Elden Ringa, którego uwielbiam, uwielbiam ser-, serię Souls, dlatego spodziewajcie się też materiałów o tym. Dajcie mi znać w komentarzach, w co gry wy gracie i co byście chcieli zobaczyć na tym kanale również, bo lubię zbierać dla was te informacje. Jeśli chodzi o Stalkera, to na razie tyle. Oczywiście jak tylko pojawią się jakieś informacje o patchu, patch notesy, Będę na tym kanale je relacjonował, dlatego zostaw lajka, subskrybuj, wiecie co robić. Także mamy sporo nowości w tym okresie świątecznym, na pewno będę was informował na bieżąco na temat gier, które mnie interesują, a wy dajcie mi w komentarzach znać, na co wy czekacie najbardziej. I widzimy się w następnym materiale. Do następnego.